Pułapka żywołowna firmy R-MAX model K1 jest odpowiednia na koty, tchórze, norki, kuny, łasice i szczury. Pokażemy Ci, jak ją nastawić. Wodzik unieś do góry do pozycji pionowej. Jedną ręką unieś drut kontrujący, a drugą podnieś zapadkę w górę do pozycji poziomej. Użyty system Quick Lock znacznie przyspiesza zamknięcie zapadki. Otwórz drzwi przestrzeni zanętowej. Umieść jajko w specjalnym otworze. Możesz też rozsypać obok przynętę stałą lub rozlać płynny wabik. Po umieszczeniu zanęty zamknij drzwi przestrzeni zanętowej i zablokuj je ryglem od góry. Dzięki technologii SafeDoor nie otworzy się nawet po obróceniu. Pułapki firmy R-MAX spełniają najwyższy standard jakości. Szukasz pułapek na inne zwierzęta? Odwiedź naszą stronę www.pulapka.com.pl.